Błędy na rozmowie kwalifikacyjnej. Lepiej uczyć się na błędach innych. Tak jak zdobycie wymarzonej pracy jest swoistym wyzwaniem, tak odejście ze starej również wymaga określonych umiejętności. Dowiedz się, jakie są najczęstsze i najgorsze błędy na rozmowie kwalifikacyjnej. Lepiej uczyć się na błędach innych. Po pierwsze, brak pewności zatrudnienia. Dużym błędem okazuje się rezygnowanie z dotychczasowej pracy wyłącznie na podstawie plotek i obietnic zatrudnienia w nowym miejscu. Jeśli nie masz niemal stuprocentowej pewności, że czeka na Ciebie lepsze stanowisko, nie odchodź z dotychczasowego. To zbyt duże ryzyko. Może nie być drogi powrotu. A co jeśli czekający na Ciebie etat okaże się mrzonką? Zawsze dogrywaj takie sytuacje w oparciu o umowy, wymogi formalne i maksymalne porozumienie ze wszystkimi zainteresowanymi stronami. Po drugie, odejście w złym stylu. Nawet jeżeli odchodzisz z danego miejsca pracy bez specjalnego żalu i sentymentu, nie pal za sobą mostów. To naprawdę bardzo źle odbierane, kiedy natychmiast po rozwiązaniu umowy zaczynasz nadawać na swoich byłych pracodawców. W nowej firmie to może być bardzo źle przyjęte. Skąd pewność, że o nich prędzej czy później też nie będziesz mówić tak samo? Dlatego powstrzymaj się od jednoznacznych osądów i szkalujących opinii. Pewne informacje warto zachować dla siebie. Po trzecie, skupienie się wyłącznie na pieniądzach. Wbrew pozorom, przejście na stanowisko korzystniejsze finansowo nie zawsze jest trafną decyzją. Zadowolenie spełnionych obowiązków wynika bowiem z wielu czynników, nie tylko z pieniędzy. Liczą się także takie aspekty jak atmosfera w zespole, prestiż marki, godziny pracy, droga dojazdu, perspektywy rozwoju, elastyczność zatrudnienia i wiele, wiele więcej. Jeżeli Twoja pensja ma wzrosnąć powiedzmy o pięćset złotych, ale życie wywróci się do góry nogami, czy warto decydować się na błyskawiczną zmianę pracodawcy? Po czwarte, kłamstwa podczas rekrutacji. Fatalnym błędem popełnianym zarówno podczas składania C V i rozmów kwalifikacyjnych, jak i nieformalnych negocjacji jest poświadczenie nieprawdy. Nie kłam o swoich zdolnościach poliglotycznych, jeżeli nie potrafisz złożyć porządnego zdania po angielsku. Nie wpisuj w rubryce wykształcenie uniwersytetu, którego nigdy nie widziałeś. Nie udawaj zainteresowania golfem, hobby nowego prezesa, skoro nie odróżniasz podstawowych rodzajów kijów. Uwierz, prawdę zweryfikuje albo proces rekrutacyjny, albo pierwsze dni w pracy. Buduj pozycję w nowej organizacji w oparciu o autentyczne predyspozycje i możliwości. Naturalność jest doceniana w każdej branży. Po piąte, ciągłe zmiany pracodawcy. Kolejnym błędem podczas zmiany pracy jest nieustanne powtarzanie tego zachowania. Nie zbudujesz prawdziwej kariery, jeżeli co miesiąc będziesz zmieniać zatrudnienie. Pracodawcy nie znoszą niestałych, niepewnych pracowników.
Przerost C V i bardzo krótkie okresy zatrudnienia utrudniają znalezienie dobrze płatnego stanowiska. Uzależnienie od składania wymówień i zwodzenia kadr to zdecydowanie paskudny nawyk pracownika. Po szóste, rzucanie się w nieznane. Innym powszechnym błędem podczas zmiany pracy jest porywanie się z motyką na słońce. Nie podpalaj się wizją pracy w modnej, dobrze płatnej branży, nie mając o niej bladego pojęcia. Słomiany zapał na dłuższą metę nigdy nie popłaca. Przed wyszukaniem konkretnej oferty zapoznaj się ze specyfiką rynku, doszkol się, skorzystaj z możliwości odbycia profesjonalnego, kierunkowego kursu. Wiedz, w co się angażujesz. Być może totalna zmiana dotychczasowych obowiązków wyjdzie Ci na dobre, ale rób to świadomie. Wtedy osiągniesz zawodowy sukces i skorzystasz na swoim odważnym kroku. Jeżeli interesuje Cię wiedza, doskonalenie i szkolenia, zapraszamy Cię na stronę firmy szkoleniowej Kar-Group, gdzie znajdziesz szereg darmowych i płatnych kursów, które wzbogacą Twoją wiedzę i pozwolą otrzymać certyfikat ukończenia kursu. Odwiedź nas kar myślnik group kropka elk kropka p l. Zapraszamy!